Wielu z ludzi, którzy mają ten przekaz, opowiadają o tym, mówią, że to jakby jak ty jesteś gotowy, to to coś się budzi w tobie. A gotowość to jest to, co powiedziałeś, to cierpienie, bezsensowność tego cierpienia, powtarzające się ciągi myślowe, ciągi zdarzeń, które sami nakręcamy tym, co jest w nas. Traumą rodową również. My ciągniemy doświadczenia, schematy przodków. Bert Hellinger. To jest, każdy ma ustawienie hellingerowskie w swoim życiu, w swojej rodzinie, w swojej pracy. Odtwarzasz nieświadomie programy, no pole morfogenetyczne, pole informacyjne, które silne programy kierują ludźmi. W momencie, jak podlegasz tej separacji, to nieświadomie je odtwarzasz. I w pewnym momencie zaczynasz widzieć w swoim życiu, wiele osób to zauważyło, pewnego typu wzorce, do których są bezradni. I ta bezradność to jest ten klik. Bo wtedy to coś się w tobie budzi. Bo ono chce się obudzić. Bo po to cierpisz, żebyś się obudził, żebyś zobaczył. No przecież ja jestem wszystkim. O czym nie pomyślę, widzę to. Przykład. Sąsiad zmienił samochód. Nie znam go, więc nie podejdę, nie poproszę go, żeby maskę podniósł, żeby zobaczyć kolor pokrywy zaworów, czy tam pokrywy silnika. Ale mogę się na tym skoncentrować i zobaczę to. Nie wiem, jaki jest kolor. Tak jest ze wszystkim. Wszystko jest jedną rzeczą, samoświadomą rzeczą. A w momencie, jak tkwimy w separacji, to my nie mamy do tego dostępu. I podstawowym narzędziem radzenia sobie to jest intelekt, czyli myśli, które bazują na nazwach, iluzjach, ocenie. I to jest sztuczny świat schizofrenika, który żyje z innymi schizofrenikami i myślą, że się rozumieją, bo używają tych samych słów. Ale oni się w ogóle nie rozumieją. Bo ja inaczej rozumiem słowo sosna, inny obraz widzę, jak powiem sosna, a ty inny. Także my, rozmawiając o sośnie, tak naprawdę halucynujemy nazwami. Ja widzę co innego, ty widzisz co innego. Okej, są ludzie, którzy mają pewien poziom empatii, wyczuwają drugą osobę i to jest bazą porozumienia. Natomiast ludzie pozbawieni empatii, pogrążeni w intelekcie, halucynują. Ty widzisz inną sosnę w swojej wyobraźni, ja widzę inną. To o czym my rozmawiamy? O nazwie sosna, o symbolu. Tego tak naprawdę nie ma. To jest tylko w naszej głowie. Cezar powiedział takie znamienne słowa, które do dziś mi chodzą po głowie. Pies szczeka, kot miaucze, ptak śpiewa, człowiek gada.
Gada ciągiem umownego języka, słów i uważa, że kontroluje cokolwiek. <laughs> Nawet siebie nie kontroluje. <laughs> I to wiele osób się na to skarży, że pewne ciągi myśli, przepraszam, pewne ciągi myśli doprowadzają ich do stanów, no, trudnych, uczuciowo, negatywnych uczuć. To jest bardzo szeroki temat. Wiesz, i bardzo kontrowersyjny, bardzo wiele osób po prostu pod tym filmem umieści negatywne komentarze po tym, co teraz powiem.
No, dajesz.
Nie istnieje coś takiego jak reinkarnacja.
Mhm.
Z prostego powodu. To wszystko jest jedna samoświadomość, która przeżywa każdą inkarnację.
Mhm.
I cała ta teoria to jest gra ego. Ja byłem, o ja jestem Maciek, byłem Władysławem, byłem Sobieskim, byłem Cezarem. Widziałeś kiedyś kobietę, która nie była Kleopatrą i nie kąpała się w oślim mleku i nie miała 100 niewolników, 100 kochanków? No, że wszystkie były. Lub co najmniej królową Jadwigą. Służką, która, nie wiem, została skrzywdzona przez żołnierzy tej Kleopatry, służącą czy tam jakąś dziewczynę. To nikt nie był. Nie, nie, nie. Ja byłam Kleopatrą. A ona, no miała niefart, no. Wykorzystali ją. <laughs> To jest ta sama osoba, która sama siebie w nieświadomości krzywdzi. No, na tym skończę. Ten wątek. Także to jest wszystko to, co powiedziałeś. Jeden patrzy przez miliony oczu. W każdym i sztuka jest dostrzec to. Dostrzec to w drugim człowieku. Że to jest po prostu inna wersja, która ma swoją historię, robi to, co robi.
Tak, przyznaję, że ta droga ma wiele etapów i od kiedy zacząłem postrzegać innych ludzi, którzy mnie wcześniej drażnili, albo zastanawiałem się, dlaczego oni nie chcą przyjąć pewnej wiedzy, dlaczego nie chcą się rozwinąć, dlaczego nie chcą, nie wiem, wyzdrowieć. Kiedy zacząłem pojmować to w taki sposób, że każdy jest na pewnym etapie swojej drogi i każdy tą drogę musi pokonać samemu i nie da się w pewnym sensie przeskoczyć, przeszybczyć, nie da się do kogoś podejść i powiedzieć, słuchaj, zrób krok w przód i będziesz zupełnie w innym miejscu, na innym poziomie, bo ta osoba musi doświadczyć tego samego, to przestałem się tak denerwować, przestałem się wkurzać, ponieważ zacząłem chyba, tak mi się wydaje, szanować to, że sam przecież kiedyś 5 lat temu byłem zupełnie w innym miejscu, zupełnie na innym poziomie pojmowania rzeczy.
I gdybym ja się teraz cofnął i powiedział sobie to, co dzisiaj wiem, no to bym po prostu pukał się w głowę, prawda? Albo się uśmiechnął pobłażliwie albo z politowaniem. Więc to zrozumienie i ta empatia do tego, że każdy musi tą drogę przejść i pomimo tego, że z naszej perspektywy może nam się wydawać, że ta dana osoba bardzo cierpi albo bardzo jest w cudzysłowie w dupie, no to jest jej droga i bez tej drogi ta osoba nie zabłyśnie pewnego dnia, tak mi się wydaje.
Czyli to jest to, co wspomniałeś przy poprzednim pytaniu, to jest ten survival.
No.
To coś chce się przetrzeć przez iluzję, cierpienie, fałszywe ja. W niedualizmie to jest nie ja. Nie w niedualizmie, w human design.
Mhm.
Tam jest dosyć mocno to bycie nie ja, czyli nieznanie swojego potencjału, swojego dobrych stron, słabych stron. Tak jak w horoskopie też. No masz pewne układy i one wpływają na twoje życie. Jednych Saturn jest negatywnie aspektowany, mają pod górkę. Inni mają gdzieś tam Jowisza w dobrym miejscu i są szczęściarzami, wszystko im przychodzi lekko. I to też jest pewien wybór tej samoświadomości, czyli źródła. Przetrzeć się przez ten survival i powiem ci, teraz to już odpuściłem, nie?
Mhm.
Zresztą każdy ma swoją drogę, szanuję, akceptuję, nie wchodzę w to. Ale kilka lat temu miałem duży problem z tym, bo wtedy jeszcze bardziej, no, z szerszym spektrum ludzi miałem do czynienia i w momencie, kiedy widziałem, co ten ktoś odwala, to mi przykro było. Co ty robisz, człowieku? Co ty robisz?
Mm.
Czy sam siebie krzywdzisz? Co ty uważasz, że możesz mnie okłamać? Przecież ja widzę twoje myśli. Słyszę to kłamstwo. Kłamstwo zupełnie inaczej brzmi. Nie da się kłamać. Bo tu ma inną energetykę. Fałszywą, płaską. To tak jak grałeś na gitarze kiedyś, jak przyciśniesz do progu strunę, to ona dźwięczy, a jak lekko ją puścisz, to klapnie.
No tak, wiele lat. Mhm.
Taki płaski dźwięk jest. I to jest kłamstwo. I mnie po prostu przykro było. Teraz już w ogóle nie zwracam uwagi, to nie moja sprawa, nie mam swoje. Mam się czym zajmować. Nie muszę się zajmować innymi ludźmi, bo to też jest trudne, bo to jest bardzo długa, duża pułapka i wiele osób przez to przechodzi właśnie na siłę.
Pouczanie innych ludzi, krótko mówiąc, zmieniają im życie. Bo uważam, że to jest jego survival. To jest jedna osoba. Tu jest taka, tu jest szczupła, tu jest gruba, tu jest biała, tu jest czarna.
A z drugiej strony powiem ci, że dalej się coś i nie zamierzam tego w ogóle ukrywać, w sensie, bo to nie ma sensu.
Tu jest
Dalej się coś we mnie, wiesz, gdzieś tam kotłuje w środku i gdzieś kopie w środku jakieś koncepty, ponieważ czuję, z jednej strony czuję, że to światło, czuję, że ta droga to jest zmierzanie ku naprawdę no czemuś nie jestem, tak, ku sobie i to jest po prostu zmierzanie do domu, zmierzanie do czegoś po prostu, czego nie da się opisać słowami.
sobie. Sobie. No.
A z drugiej strony, wiesz, lubię się odnosić do czegoś takiego, że kiedyś była plemienność. Kiedyś ludzie byli w plemionach, jakby nie byli sobie obojętni, tak? To nie jest tak, że ja jestem sobie świetlistym elektronem i sobie tutaj, wiesz, popindalam przez życie i tak naprawdę cierpisz? No to cierp, no bo to twoja droga, prawda? Ja sobie tutaj zmierzam w stronę, nie wiem, jakiegoś czegoś, oświecenia, załóżmy, światła i tak dalej, a ty sobie cierp. Cały czas mam w głowie koncept tego, że ludzie kiedyś byli bardzo blisko siebie, jednak sobie pomagali, jednak, wiesz, no ta empatia, to współczucie, widzisz, że ktoś cierpi i to jest znów taka jakaś walka ze sobą.
Mhm.
Widzisz, że ktoś cierpi, chcesz mu pomóc, a jednocześnie wiesz, że w pewnym sensie nie możesz mu pomóc. No chyba że zaakceptuje tę pomoc i powie, słuchaj, no jestem otwarty na to, jestem gotowy, prawda? Ale no, jest w tym wszystkim jakiś taki trudna rzecz dla mnie.
No bo tu dobry wątek poruszyłeś. Wiesz, obecne czasy są bardzo destrukcyjne w sensie więzi społecznych, to co powiedziałeś. W naturalnym środowisku, kiedy, no powiedzmy, żyjemy na wsi, tak? Łowiectwo, zbieractwo, hodowla, początki rolnictwa. Wszystko bazowało na tym, na ile byłeś potrzebny w społeczności.
Mhm.
Miałeś owcze skóry czy wełnę, ktoś inny miał to, co mówiliśmy w poprzednim warsztacie, ktoś inny umiał konia podkuwać albo koła naprawiać do wozu.
Mhm.
Ktoś inny odwiedzał raz w roku naszą społeczność, tak zwani maziarze z Podkarpacia, którzy od wieków podróżowali po osadach rolniczych i sprzedawali po prostu ropę, gęstą ropę naftową odparowaną, jako smar.
A, maziarze, okej.
Stodoły, pasy, koła, bo to im to był olej skalny, im to płynęło po prostu od zawsze ze skał i nauczyli się to zbierać, też używali to jako lekarstwo.
To jest przykład, dygresja. Ale to wszystko było na zasadzie, jesteś jakąś wartością dla innych. Jeżeli nie umiesz, to się postaraj, bo musisz z tymi ludźmi żyć. Nikt ci nie da na piękną gębę jajek, mleka, zająca czy czegoś.
Okej, czyli też praca nad sobą tak naprawdę.
Musisz coś mieć. Muszę mieć jakąś wartość. A dzisiaj? Dzisiaj wystarczy, jak dobrze kłamię.
No tak.
Jest wielu takich, którzy się dadzą oszukać. A nie na tym to polega. Bo sami są zagubieni w świecie halucynacji, w świecie wartościowania, w intelekcie i bywa tak, że się nabierają na jakieś kłamstwo. To nie jest dobry świat. No tu jest wiele wątków. Przede wszystkim pieniądz. Wiesz, kiedyś to jak, wiesz, na początek pieniądze był towar, tak? Później jak już to wszystko szło do góry, to powiedzmy administrator z kruszcu jakiegoś, z miedzi czy z czegoś, z mosiądzu, symboliczny, trudny do podrobienia, tak zwany pieniądz, towar, nie?
Zrobiło się za dużo. Mhm.
A w momencie, jak to się stało papierowe, a teraz już w ogóle elektroniczne, no to jest po prostu jedna wielka fikcja. Ale ludzie to już widzą, odchodzą od tego. Kiedyś nagrałem taki, 4 lata temu, dokładnie, wielka zmiana. Co dalej? To było koniunkcji Saturna z Plutonem właśnie o zmianie paradygmatów świadomości ludzi, właśnie odejścia od tej iluzji konsumpcji sztucznego świata, hierarchii dziobania, gonienia nie wiadomo za czym, za to, o tym, o czym mówiłeś w poprzednim naszym materiale. Prawdziwego życia.
Mhm.
Co ja umiem? Umiem robić stoły, umiem naprawiać samochód, umiem uzdrawiać ludzi, umiem przyjmować porody, umiem zbierać grzyby i robić z nich tam coś. Zioła, cokolwiek, coś, co jest przydatne realnie innym ludziom do życia, a nie do fikcji, halucynacji, którą, bo coś jest modne, tak? Także to jakby, to powoli budzi się w ludziach. Ja bardzo wiele osób spotykam, którzy wracają do naturalnego życia, po prostu uczą się czegoś, co jest przydatne innym ludziom. Nie wiem, masaż. To różne są. Różne rzeczy ludzie potrzebują. Formy sztuki, malowanie,